Dzień dobry moi kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w Poradach spod lady i dla tych, którzy są na moim kanale po raz pierwszy, ja mam na imię Grażyna. Dzisiaj chciałabym Was zaprosić do zrobienia po prostu z niczego coś, to znaczy do zrobienia ciasteczek orzechowych. Do tego potrzebujemy masło orzechowe, troszeczkę wanilii, oczywiście orzechy i jedno jajko. Robi się to błyskawicznie, bardzo szybko, jest smaczne i najważniejsze, słuchajcie, że to ciasteczko ma dosłownie 2 węglowodany, więc nic dodać, nic ująć. Zapraszam Was do robienia ciastek ze mną. Najpierw, słuchajcie, nastawimy sobie piekarnik. Ja mam akurat termoobieg, więc na 160 stopni. Jeżeli macie piekarnik góra-dół, to 180 stopni. I w tym czasie dopiero, kiedy już się piekarnik już nagrzewa nam, zaczynamy robić ciasteczka. Tu sobie dałam 180 gram tego masła orzechowego. Do tego dodamy teraz jedno jajko i troszeczkę wanilii. Może zaczniemy od wanilii. Ja po prostu to robię tak na tak zwane oko. Po prostu, żeby to ładnie pachniało. Do tego wbijamy jajeczko i to wszystko po prostu mieszamy. Ja sobie wyłożyłam teraz blaszkę folią, możecie wyłożyć oczywiście papierem do pieczenia i łyżką nakładamy po prostu nasze ciasteczka, naszą masę na tą blaszkę. Teraz bierzemy sobie orzechy i tak lekko uklepujemy każde ciastko. Tak, tak. Jak się chce zrobić fajnie, to nie zawsze to wychodzi. Nasze ciastka są gotowe do włożenia do pieca na 10 minut. Teraz biorę sobie blaszkę i wkładam na środkową szynę. Zdejmę te ręczniczki, żeby można było zaglądać i uruchamiam piekarnik na 10-12 minut. Nasze ciasteczka są już gotowe. Cak, wyłączam piekarnik i wyjmujemy.
Voila! O, ale pachnie, słuchajcie, przepięknie. Przepięknie pachnie. Muszę mieć gumową rękawiczkę, bo jest gorące, więc żebym się nie poparzyła. Przekładamy sobie do jakiejś miseczki czy na talerzyk. Słuchajcie, wyobrażacie sobie, że można to jeść bezkarnie, że nie ma cukru, że nie ma żadnych słodzików. No po prostu rewelacja. Orzechy mogą się też troszkę podpiec. Możecie zwiększyć sobie oczywiście piekarnik na troszkę więcej stopni niż ja. Ja akurat lubię, jak one są w środku niezbyt wysuszone, tylko takie mięciuchne. Więc robię sobie tak, że one są takie blade. Nasze ciasteczka są gotowe. Ja zaraz zabieram się za jedzenie. Mam nadzieję, że zrobicie sobie takie ciasteczka, bo to jest naprawdę 3 minuty roboty i do tego 10 minut pieczenia, a radochy co niemiara. Po co nam cukry? Można jeść naprawdę zdrowo, bez węglowodanów. Oczywiście sprawdzajcie na maśle orzechowym, które wybieracie, które kupujecie w sklepie, żeby miało jak najmniej tych węglowodanów, bo te cukry nam są naprawdę niepotrzebne. No cóż, moi kochani, pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że zrobicie takie ciasteczka i wtedy życzę Wam smacznego. I zostawcie mi w komentarzach, może Wy macie jakieś fajne pomysły na jakieś łakocie, które są ewentualnie bez węglowodanów. Pozdrawiam Was serdecznie, do następnego razu, cześć!